Siemanko ziomeczki, witam was bardzo pięknie i serdecznie, ja jestem rogalik95, a to jest odcinek pod tytułem Jak poprawić swój refleks w Counter Strike Global Offensive, także ja serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwsze, co należy zrobić, to oczywiście pobranie mapy z warsztatu Steam. W tym celu wchodzimy w warsztat, wybieramy warsztat Counter Strike Global Offensive oraz w wyszukiwarkę wpisujemy nazwę Fast Aim. Oczywiście wybieramy mapę, którą Wam pokazuję. Link do tej mapy będzie oczywiście w opisie filmu. Oczywiście zaczynamy ją subskrybować, aby zagrać na niej w normalnej grze. Aby to zrobić, oczywiście przechodzimy do gry Counter Strike Global Offensive, klikamy przycisk Play, następnie Offline with Bots, po prawej stronie wybieramy Workshop oraz wybieramy naszą mapę, którą właśnie zasubskrybowaliśmy. Na tej mapie znajdują się boty, gdzie możemy ćwiczyć refleks dokładnie tak, jak to jest pokazane na filmie. Oczywiście trzeba jak najszybciej strzelać w głowę, najlepiej w głowę. Jak sami dobrze wiecie, jeden strzał z AK-47 potrafi zabić każdego przeciwnika jednym strzałem. Jeżeli opanujemy to do perfekcji, myślę, że staniemy się najlepszymi graczami w CS:GO. Oczywiście trening polega na tym, aby jak najszybciej strzelać w głowę i nie patyczkując się ze swoimi przeciwnikami, nacelowując wolno i tak dalej. Trzeba to po prostu robić szybko, cały czas. Oczywiście na mapie obowiązuje strefa kupowania, gdzie możemy kupić sobie każdą broń. Kałacha mamy danego, ponieważ jesteśmy tutaj po stronie CT, czyli counterterrorystów, i możemy kupić sobie również m4a1, co dalej będzie pokazane na filmie. Mam nadzieję, że mapka Wam się przyda i będziecie coraz lepsi w tą grę w Counter Strike Global Offensive, ponieważ jest to super gra i każdemu polecam spróbować, nawet jeśli jeszcze nie graliście w tą grę. Także ja już teraz Wam nie przeszkadzam, na koniec Wam troszeczkę przyspieszę ten mój pseudo-refleks, ponieważ ten refleks jeszcze nie jest taki najlepszy. Także do usłyszenia, mam nadzieję, w następnym filmie i nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba na moim kanale. Także jeżeli chcesz więcej, subskrybuj mnie, na pewno dostaniesz więcej poradników oraz różnych tego typu filmów. Także dzięki bardzo za oglądanie. Na razie, piąteczka.